I Wojciecha Kerbera z Polski The Times z Gazety Wrocławskiej. Początek rozmowy osiemnasta pięćdziesiąt pięć. Teraz wspólna walka o pieniądze z Unii, do której stają marszałkowie zachodnich województw. Chcą budować przede wszystkim drogi ekspresowe i kolej. Wschodnie regiony otrzymały specjalne wsparcie. Teraz zachodnie chcą przekonać rząd, który dzieli unijną kasę do nadzwyczajnych działań. Albert Bystroński.
Pięć zachodnich województw łączą te same problemy. Zaniedbana Odra, brak dróg, wysokie bezrobocie, upadające miasta i duża emigracja spowodowana bliskością Niemiec.
To są województwa na przykład troszkę inne od Polski Wschodniej, w sensie, że są na trochę innym miejscu trajektorii rozwojowej.
Tak zwana ściana zachodnia dobrze wypada głównie w rankingach, ale to może być mylące. Śmiech i irytację wzbudził na przykład ranking z dwa tysiące piątego roku stworzony w oparciu o dane Ministerstwa Finansów, w którym za najbogatszą gminę w kraju uznano Wałbrzych.
Matko Święta, ale to z czego wynika?
Marszałkowie pięciu województw, którzy dzisiaj spotkali się we Wrocławiu, tworzą strategię rozwoju zachodniej części kraju. To nie jest tylko papier, który jak wiele jemu podobnych skończy w szufladzie.
Pięć województw z Polski Zachodniej może połączyć swoje potencjały, tak żeby w przyszłym okresie programowania dwa tysiące czternastym dwadzieścia powalczyć o dodatkowe pieniądze na projekty istotne dla całego regionu.
Na razie odpowiedzi na pytanie o specjalny fundusz dla Polski Zachodniej nie ma.
Oczekujemy na dokument właściwy, czyli strategię rozwoju Polski Zachodniej i na podstawie dopiero zawartości tego dokumentu będziemy decydować, co dalej z tym, z tą kwestią się stanie.
Najważniejsze inwestycje, o które zachodnia część kraju chce walczyć wspólnie, to drogi ekspresowe, modernizacja Odry i budowa linii kolejowych.
Jest interes nasz wspólny, żebyśmy mieli linie kolejowe na poziom prędkości sto sześćdziesiąt dwieście kilometrów na godzinę, a nie w tej chwili jak mamy do stu dwudziestu i to dalece nie na wszystkich.
Tak zwana strategia rozwoju Polski Zachodniej ma być gotowa pod koniec roku. Wrocław, Albert Bystroński.
I jeszcze raz Lubin i